Jesteśmy teraz na działce w Kobylarni i to jest kierunek północny. Jesteśmy na działce, która jest w ofercie sprzedaży. Jest to kierunek północny. Linia lasu od kierunku wschodniego. Nowo budujące się budynki w okolicy. To jest kierunek wschodni, kierunek wschodnio-południowy, kierunek południowy i kierunek zachodni, niezabudowany. Przepiękna okolica, malowniczy teren. No i wracamy do kierunku północnego. Linia energetyczna słupy z zaznaczonym słupem na, na mapie. To jest ten słup między działkami, które znajdują się w ofercie. Kończymy na kierunku północnym.